Ale było cudownie i niech żałują ci, którzy nie pojechali.
Na marszu w Warszawie spotkała się cała Polska, od morza do Tatr.
Od wielkich miast poprzez małe miejscowości wszyscy zjechali do Warszawy.
I choć często wielogodzinny powrót do domu nie miał nic wspólnego z relaksem, demonstranci nie żałują podróży do stolicy.
Główną motywacją było to, że chciałem coś zmienić.
Warto było pojechać, żeby faktycznie zobaczyć, e, jak wyglądają takie marsze, e, żeby poczuć ten klimat Warszawy, no i tego, że, że ludzie potrafią się zjednoczyć.
Podczas marszu nie zabrakło tańca, okrzyków i pogodnych uśmiechów, ale to właśnie złość i brak zgody na łamanie prawa zjednoczyły kilkusettysięczny tłum.
Generalnie brakuje mi wolności. Drożyzna mi przeszkadza, nie lubię oszustów, kłamstwa. No i cóż, no, no w ogóle wszystko jest do bani.
Do bani na pewno nie jest Solidarność, która odegrała główną rolę, tym razem podczas rocznicy historycznych wyborów.